No, to co dzisiaj chcecie robić, koledzy?
Nie wiem.
Też nie wiem. O, ja mama, mam pomysł.
Jaki?
Może, może zjemy ser. Miki, przestań ciągle gadać o tym ser. Tylko ser, ser, ser. A ty, Knuckles, masz coś dobrego?
Hmm, mam tylko pizzę.
Masz jakąś dobrą zabawę? Pizzę? Przecież ty, przecież, przecież ty, przecież ty nawet nie masz w domu ani ojca. Znaczy rodziców.
No, no to jest telefon. To
Chyba Nokia. <laughs> A nie. Ej, mam pomysł.
taki.
No, gadaj. Może załatwimy dla Knucklesa telefon jakiś.
Dla mnie?
No, przecież ty nawet nie masz telefonu. I o, będziesz miał gry, na przykład.
Będę miał G T A.
No, o, zamontujemy ci. Dobra, każdy niech, ro... każdy niech wyciąga swoją kasę. Poczek... Dobra, chodźcie, chodźcie po nasze portfele.
Ja mam...
Poczekajcie na mnie. Okej, ja mam pięćdziesiąt groszy.
Ja nic. Ja mam zero, nie mam nic.
Proszę, mam tutaj, mam pięćdziesiąt groszy. Miki, a ty co masz?
Ja nic nie mam.
E, już idę, ja mam dwadzieścia groszy.
Ja nic nie mam.
W sumie to nawet nie mam. Dobra, chodź Miki, idziemy obczaić dla niego jakiś telefon. Ty tu poczekaj, okej?
Okej.
Okej, dobra. To mi idziemy. Ten już zasnął. Pięć minut później. Wstawaj, mamy dla ciebie telefon.
Okay.
Proszę, oto twój telefon.
Ja, to co mamy? Ja, a, a mam.
Dobra, dobra, Klakel, siadaj. Pogr- pogramy. W sumie, ej, mój, ja mam szlaban, bo nie mam telefonu. A ja w ogóle nie mam telefonu, zjadłem go. Jakim cudem zjadłeś telefon? Miałem go sera.
Co?
Ty ułomna myszo szara. No co pyszne było, a poza tym byłem głodny. No to co, Knuckles jako jedyny ma telefon.
Czy zagrać?
Nie, kupimy sobie. Jak też taki...
A, zagraj.
Okej.
Jak chcesz.
Okej. Okej. Jak to się teraz włącza?
Ja pamiętam tu.
O.
Pip.
O, tu. Poczekajcie, zagram sobie na chwilkę. Po dwudziestu minutach. O, to jest takie fajne.
No i co ty robisz?
O. Y, Gram nadal w to, to jest bardzo fajne. W Tetris przynajmniej fajny. Bez...
Dobra, graj ile chcesz.
No tak, tak. O, o, tak.
trzydzieści minut później. Cześć koledzy! O, Miki widzę, że śpi. O, cześć Knuckles! Co on ten, co on ten Sonic ma?
Cześć. E, gram na moim telefonie.
Nie, ty, co to jest? Jakiś bliki, minigame?
No? Nie, to ten telefon taki. Kupili mi taki telefon.
O, no, mogę na zagrać? Nie! Dobra, idę poprosić tatę. Tato! Tato, tato, tato! Co się stało? Kupisz mi brick game'a, bo moi koledzy mają, a bardziej jeden? Yy, nie. No proszę! Nie. Yy, yy, yy. Dobra, dobra, cicho bądź, idę ci kupić tego Brick Game'a. O, dzięki tato. Poczekam tu. Dobra, masz Brick Game'a. <gasps> Jaki fajny i to większy od tamtych. Dzięki tato.
Ninja i trzy minut.
Fu, idź, idź już. Koledzy, koledzy, zobaczcie, tato mi kupił Brick Game'a.
No i co z tego? Mam ci pokazać, co mój robi? Chcesz zobaczyć?
No dobra. Ale mój ma większy ekran.
Big Ray. Big Ray. Tac. A na na no. A na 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 na.
Yy, mój chyba nie tańczy. Nie ma takiej modyfikacji. Yy, tato!
Ściągnę ci.
Tato, ja nie chcę tego Brick Game'a. Ja chcę tego, co koledzy mają. I ten, ten tańcz. Dobra, dobra, idę już go kupić. Tańcz, tańcz, tańcz. Niestety nie ma takiej Brick Game'u. Sonic, zamknij się! Nie, ja chcę tańczącego, nie tego. Ale, zagra... ale przecież na, na nie zagrałeś nawet pięć minut. Ale co to jest to, to, to tańczy? A to poproś ich, żeby ci na chwilę dali. No dobra, spróbować mogę. Co to jest za dzieciak umowny? Hmm. Może, a co mi nie pasuje w tym brick game'ie? Ech, on się nie zna na technologii po prostu. E, koledzy, dacie mi na chwilę na tym pograć?
Po co jest telefon? Ściągnę ci taką aplikację.
Ale ja nie chcę! Ja, nie, ja chcę taki mały.
Nie. To ci nie damy.
O, no proszę, please.
No daj, daj twój telefon, daj twój to, to będziesz miał aplikację i zacznie też twój tanc, jak powiesz coś.
Jakim cudem ty, jakim cudem ty nie mówisz, a twój brick game mówi za ciebie?
No bo, nie wiem, patrzę, dałem inną też aplikację i też, też tance tak.
Hej, no dobra, pójdę po niego. Dobra, masz i ściągaj.
Czekaj, może to trochę niedługo zajmie.
O, przewróciłeś mnie, Knuckles. No, Miki. Ale grubas. Nie mówiąc o tobie, sło- słonik.
Ten Pip, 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 pip.
Numer. Jaki masz numer?
pięć pięć pięć.
Aha. pięć, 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 pięć. Okej. Dobra. dwadzieścia, osiemdziesiąt jeden. Okej. To teraz kółko pip.
E, Knuckles, mogę na chwilę, mogę mój telefon z powrotem, jednak nie chcę tej aplikacji.
Eee, przepraszam, ale się ściąga.
Co za, co za hamburger? E, nie, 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 jeszcze wy usuń, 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 ja nie chcę tego już.
Usunięty.
Dzięki, dzięki, dzięki.
Tak, ja sobie usunę.
Ja, ja spadam. Wiesz co, to to? Jednak wolę mieć taki brick game. Naprawdę? A czemu tak sądzisz? No bo sprawdziłem kolegi brick game i on miał te same gry co ja. O, to dobrze. Chociaż nie będę wydawał pieniędzy kolejnych. Mogę na nim pograć? Oczywiście, to przecież twoja rzecz, ja ci to kupiłem przecież. Nie śmiej się tam, sąsiad.
Możecie być cicho, bo tu idą ochroniarze moje.
Cicho bądź, Knuckles.
A
Nie, dobra, dobra, przepraszam, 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 przepraszam.
chcieli cię panowie wystrzelić. Idę sobie do sklepu, biorę telefon.
Jesus. O, y, tato, co znowu? Nie, co, chcesz inny znowu? Może jakiś taki fajniejszy? Nie, po prostu baterii nie ma. Ciskasz tu. O, jesteś geniuszem.
No patrz. Jestem w sklepie.
No, nudne, idę.
Czekam na kartę pilową.
No.